O tym, że pan Przemysław Gosiewski był o dwadzieścia centymetrów wyższy aniżeli w rzeczywistości. To pokazuje, że ile, ilekroć mamy do czynienia z możliwością odniesienia się do, do, do dokumentów, które przesłali Rosjanie, one się okazują nieprawdziwe. To ma ogromne znaczenie, dlatego że to poddaje w wątpliwość całą resztę dokumentacji przesłanej przez stronę rosyjską. Nam każe się wierzyć, chociażby w, w raporcie Millera, w pewną wersję, którą, y, którą przyjęto, ale oparto się w niej na przykład, ja jako przykład podaję dokument, dokument z protokołu oblotu lotniska tuż po katastrofie. Tam nie uczestniczyli polscy specjaliści. Rosjanie dokonali tego oblotu i stwierdzili, że lotnisko działało nienagannie. No i jak mamy wierzyć w taki dokument, skoro inne dokumenty przesyłane przez Rosję są nieprawdziwe? A, a rzeczą oczywistą jest, że ktoś mógł chcieć podkoloryzować taki dokument, żeby tą odpowiedzialność, która spoczywałaby na Rosjan, Rosjanach, żeby ją odsunąć od nich. Przecież ogromny znak zapytania ludzi, budzi również zapisy z wieży kontroli lotów, które rzekomo się nie nagrały. No więc ja mam prawo kwestionować całość materiału dowodowego przekazywanego z Rosji, a co za tym idzie, to ten przebieg zdarzenia, który prezentuje nam strona, strona rosyjska i po części strona polska, jak również no, ustalenie winnych i ustalenie przyczyn tej katastrofy. No po prostu może okazać się tak, że ten przebieg był zupełnie inny, a co najważniejsze, że to strona rosyjska ponosi ogromną część odpowiedzialności za to, co się stało.
Tak, ale czy tylko strona rosyjska? Jaka jest tutaj też odpowiedzialność strony polskiej? Bo kilka dni temu mogliśmy w naszym dzienniku przeczytać rozmowę z pułkownikiem Waldemarem Targalskim, członkiem Państwowej Komisji Wypadków Lotniczych, który był w tej grupie ekspertów, która poleciała dziesiątego kwietnia do Smoleńska, między innymi z prokuratorem Rzepą. I okazuje się, że nie dość, że siedzieli trzy godziny w samolocie, bo nie mieli wiz i Rosjanie ich nie chcieli wpuścić na płytę lotniska, to okazuje się, że będąc przy, w ogóle bez żadnych ustaleń z ze stroną rządową, podjęli skrzynki z miejsca katastrofy, a już będąc tam w instytucie w Moskwie nie mieli żadnej, w żaden sposób nie dokumentowali momentu otwarcia, otwarcia tych skrzynek, bo z jakiego powodu nie mieli aparatów fotograficznych.
A już, a już oczywiście tutaj zaniedbania strony polskiej są ogromne. Ja wielokrotnie powtarzałem, że niezależnie od tych błędów, które doprowadziły do katastrofy, to odpowiedzialność powinny ponieść osoby, które doprowadziły do takiego, a nie innego sposobu przyję- przy, przyjęcia, sposobu wyjaśnienia przyczyn tej katastrofy. Przecież nie od dziś wiemy, że na miejscu zdarzenia dziesiątego kwietnia było raptem kilku przedstawicieli polskich służb specjalnych na tak ogromnym obszarze. To świadczy tylko i wyłącznie o braku profesjonalizmu, O niepotraktowaniu w sposób poważny tego, co się stało, ale najlepszym przykładem jest to, co powiedziała przed chwilą pani Magdalena o deklaracjach polskich specjalistów, polskich biegłych, którzy chcieli tam się pojawić i to rząd polski zdecydował z niewiadomych powodów, żeby tam nie, nie byli. To dzisiaj ten rząd ponosi odpowiedzialność moralną, ale również prawną i polityczną za to, co się stało, za te dramaty, które przeżywają rodziny do dnia dzisiejszego.
No ale słyszeliśmy wszyscy z ust przedstawicieli obecnej ekipy rządzącej, że państwo zdało egzamin po katastrofie smoleńskiej. Pani zdaniem zdał egzamin?
No na jedynkę.
No to się chyba nie zdaje egzaminu.
No tak. Znamy przykłady, że można maturę z jedynką zdać, więc być może jest to jedynka, a rząd zdaje egzamin, bo cały czas trwa.
Pani zdecydowała się wziąć udział w wyborach parlamentarnych, kandyduje pani do Sejmu. Czy sprawa katastrofy smoleńskiej, rozumiem, że jest priorytetem dla pani,
Jest jednym z priorytetów na pewno, ale myślę też, że jest bardzo ważną rzeczą dla bardzo wielu Polaków. To dla nas oczywiście to, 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 to jest rzecz niezwykle istotna, żeby, żeby katastrofa została wy, wyjaśniona, ale ja wciąż stale odbieram bardzo liczne sygnały, kiedy okazuje się, że to naprawdę jest problem narodowy, czy katastrofa narodowa i tak naprawdę cały naród polski chciałby wyjaśnienia jej, jej przyczyn. I tutaj myślę, że, że dążąc do, do czy, czy starając się, pomagając ze wszystkich sił w wyjaśnianiu katastrofy, wyrażam również wolę nie tylko rodzin, nie tylko tych, którzy są osobiście w to z, z, z tym zainteresowani, ale również po prostu Polaków, którzy, którzy też mają prawo i powinni wiedzieć, co, co doprowadziło do śmierci ich prezydenta i, i, i dele, delegacji pre, prezydenckiej. Ale to oczywiście nie uważam, żeby katastrofa smoleńska była jedyną bolączką, z jaką się Polska bo, bo boryka. Mam naprawdę kraj, który, który no, nękają różne, różne problemy i, i na pewno nie, nie chciałabym w swojej ewentualnej przyszłej pracy parlamentarnej skupić się tylko na tym.
bo, bo katastrofa smoleńska obnażyła pewien, pewne dysfunkcje, które, które są w państwie i, i właśnie bardziej trzeba nie tyle do, skupiać się na katastrofie smoleńskiej, co na tym, co doprowadziło do tej katastrofy smoleńskiej, prawda? Panie mecenasie, pan też kandyduje do Sejmu i czy też ten, ten temat będzie dla pana tematem, który, którym, którym będzie się pan zajmował?
Tak uważam.
Też ja wielokrotnie potwierdzałem to, że z Sprawa smoleńska, w której mam zaszczyt reprezentować część rodzin, jest chyba najważniejszą w moim życiu i nie da się o tym zapomnieć. Nie da się przejść nad tym do porządku dziennego i w Sejmie udać, że, że tej sprawy nie ma, szczególnie po tym, jaką wiedzę zdobyłem w trakcie prowadzonego śledztwa. Uważam, że Sejmowa Komisja Śledcza do wyjaśnienia tego, co stało się po dziesiątego kwietnia chociażby, Te, tych zaniedbań strony polskiej, które miały miejsce, które doprowadziły między innymi do dramatycznej ekshumacji Zbigniewa Wassermana, to wszystko powinno znaleźć odpowiedź przed Sejmową Komisją Śledczą i nie ukrywam, że chciałbym, aby taka komisja powstała, a to, że nie jest to jedyny temat, to oczywiste. Ja startuję po raz kolejny do Sejmu. Z polityką czy z działalnością publiczną jestem od kilkunastu lat związany i po prostu te wybory są naturalnym kolejnym etapem w, w mojej działalności publicznej.
A czy obszar służb specjalnych też będzie pana e, obszarem zainteresowania w pracy parlamentarnej? Dlatego pytam, bo e, właśnie katastrofa smoleńska obnażyła słabość, słabość naszych służb specjalnych, zarówno tej służby, która bezpośrednio chroni prezydenta, chroni ważne osoby w państwie, czyli Biuro Ochrony Rządu, ale także kontrwywiad wojskowy, wywiad wojskowy, które później no, nie poradziły sobie.
Także tak, to prawda, to jest, to jest bardzo ważny temat, jak również kwestia um, armii, polskiego wojska, które, które też w jakimś sensie nie zdało egzaminu, ale nie będzie mojej, nie będzie mojej zgody na to, aby tak w czambuł potępiać polskie wojsko, co robi dla, dla celów P R-owych rząd Donalda Tuska, bo uważam, że to są bardzo często wspaniali ludzie, którzy mają ogromnie ważną rolę, funkcję, ogromnie ważną funkcję społeczną odbywają, odgrywają i tu trzeba bronić tej armii, nie dopuszczać do tego, co dzieje się obecnie, czyli dochodzi do całkowitego rozkładu polskiego wojska i wykorzystywanie ich dla celów propagandy po prostu.
Państwa zdaniem rozformowanie specpułku trzydziestego szóstego Pułku Lotnictwa Transportowego było dobrą decyzją pana ministra Siemoniaka, czy, Siemoniaka, czy, czy, czy wręcz, wręcz przeciwnie?
To miało charakter myśl, mydlenia oczu i y, wykonywania gestów, które mają udawać, że, że coś rzeczywiście y, z, y, zmienią. Znaczy ja się na to nie nabrałam.
Dokładnie to jest to, co powiedziałem przed chwilą. Rząd wykorzyst- wykorzystał trzydziesty szósty Specpułk dla celów medialnych, dla pewnej, powiedzmy, gry ze społeczeństwem, który chciał pokazać, jak pan premier chciał pokazać, jak to bardzo, jak bardzo jest skuteczne. Dla mnie rzeczą jest niedopuszczalną, ażeby o rozwiązaniu trzydziestego szóstego Specpułku jego żołnierze dowiedzieli się z mediów. To pokazuje, jaki jest stosunek obecnej koalicji do, do w ogóle do, do organów administracji państwowej, a w szczególności do wojska.
No tym bardziej, że przeciwko rozformowaniu tego pułku był sam Generał Majewski, który jest szefem sił powietrznych. No ale jego jakby sprzeciw okazał się na tyle mało skuteczny, że, że jednak doszło do, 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 do tego.
Pozostaje mieć nadzieję, że nie dojdzie do, do kolejnych dramatycznych sytuacji, które będą właśnie wynikiem nieprzemyślanych decyzji polityków, bo trzeba sobie to bardzo kategorycznie powiedzieć. Katastrofa smoleńska była wynikiem nieprzemyślanych decyzji polityków i pewnej walki, która była toczona przez ostatnich kilka lat z panem prezydentem.
No i samo już później wyjaśnienie tej katastrofy, prawda, przez polskie, polskie instytucje, no, pozostawia wiele do życzenia, prawda?
Tak, no to ja tutaj zgadzam się w pełni z, z panem mecenasem. Ja wręcz uważam, że my jesteśmy winni tym żołnierzom, którzy byli tam na pokładzie i którzy z, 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 zginęli, poważny namysł na, nad polską armią i tak obronę dobrego imienia po, polskiego żołnierza. To pamiętajmy, że tam, tam, tam z, z, zginął kwiat, że tak powiem, munduru po, po polskiego i myślę, że w imię ich pamięci tutaj to, to działanie na rzecz jednak obrony dobrego imienia armii jest bardzo ważne.
Jeszcze oczywiście dramat rodziny państwa Błasików, pani Ewy Błasik, która, wdowy po generale Błasiku, którzy spotkali się no, z wyjątkowym okrucieństwem ze strony, ze strony rosyjskiej. Nie dość, że stracili męża, ojca, syna, to jeszcze został on oczerniony na, właściwie wobec całego świata.
Dokładnie tak, a państwo polskie na to pozwoliło. Obecny rząd na to pozwolił, ażeby jeden z najważniejszych dowódców w państwie był w taki sposób traktowany i żeby w taki sposób była traktowana jego rodzina. Nikt nie objął tej rodziny opieką, ona została sama, pozostawiona sama sobie. To pokazuje, w jaki sposób państwo polskie dba o swoich funkcjonariuszy.
Ale jest problem, bo w raporcie ponownie jakby tą tezę o obecności generała Błasika e, powiela się. Tymczasem no, ciągle nie ma twardych dowodów na to, że generał w ogóle w kokpicie był.
To znaczy czekamy cały czas na te ostatnie nagrania, które mają przyjść w najbliższym czasie. One nam bardzo wiele wyjaśnią, ale na dziś dzień wiemy, że zakładając, że był w kokpicie, jego rola była zupełnie inna, aniżeli ta, którą przedstawili Rosjanie. I już wtedy, w styczniu dwa tysiące jedenastego roku, powinny być bardzo jasne działania polskiej dyplomacji, nie pozwalające na takie szkalowanie pana generała i bardzo jednoznaczne działania polskiego rządu, który powinien stać w jego, w jego obronie. Tego nie zrobiono.
Nie ma jeszcze nagrań, ale też nie ma ekspertyzy traseologicznej, która by pozwoliła określić miejsce znajdowania się generała w momencie katastrofy w samolocie. Tego też nie ma.
Tego nie ma i niestety mając to, co mówiliśmy na samym początku, do czynienia z nierzetelnymi i sfałszowanymi dokumentami ze, przez stronę rosyjską, boję się, że takiej rzetelnej ekspertyzy my nigdy nie będziemy w stanie przeprowadzić. Tak jak już dziś można sobie powiedzieć, że najprawdopodobniej ta informacja o alkoholu we krwi generała Błasika jest informacją nieprawdziwą. Przecież mieliśmy dane o tym, iż próbka do badań była niezabezpieczona w sposób prawidłowy. No tego jest bardzo krótka droga, żeby wpisać odpowiedni wynik alkoholu we krwi tylko po, po to, żeby oczernić daną osobę.
No tym bardziej, że nie wiadomo, w którym momencie ta próbka została pobrana z zwłok, a wiadomo, że alkohol ciało tak, jest, wydziela się, tym bardziej, kiedy były warunki sprzyjające po temu, wilgoć, która, która właśnie sprzyja wydzielaniu się alkoholu etylowego w organizmie osoby zmarłej.
Dokładnie tak. Również po śmierci wydziela się w organizmie.
Szanowni Państwo, czas naszego programu dobiegł końca. Dziękuję za przyjście do studia, za rozmowę.
Bóg zapłać, szczęść Boże.
Naszymi gośćmi dzisiejszego wieczoru była pani Magdalena Pietrzak-Merta. Dziękuję pięknie. I pan mecenas Bartosz Kownacki.
Bóg zapłać, szczęść Boże.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Szczęść Boże.
Państwu także dziękuję za uwagę. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia jutro. O dwudziestej pierwszej czterdzieści rozpoczynamy. A teraz życzę wszystkim dobrej nocy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.